Witam Państwa w kolejnym cykielu pytań i odpowiedzi. Pan Michał Stępień. Drogi Panie Stanisławie, na pytanie o pozycję Polski w sytuacji U P R przy sterach wspomniał Pan o dwóch rzeczach, o które zabiegali Panowie u władzy nie będąc. Mi chodziło jednak o ocenę polityki międzynarodowej w sytuacji, w której Polska odblokowuje swój potencjał gospodarczy, likwiduje cła na produkty ze złowrogich państw, przypomina sobie o konieczności produkcji czołgów i amunicji. Kto widziałby w nas największe zagrożenie? Kto wiązałby z nami największe nadzieje i jakich reakcji moglibyśmy się spodziewać? No, zagrożenia to chyba nikt by w nas nie widział. Zagrożenia to chyba nikt by w nas nie widział. Jeżeli już, to Niemcy mogłyby widzieć w nas zagrożenie dla swojej hegemonii w Europie. Dlaczego? Dlatego, że ja bym wtedy w tej sytuacji, kiedy, o, o której tutaj, którą tutaj pan w krótkich żołnierskich słowach nakreślił, to ja bym wtedy wiązał największe nadzieje z realizacją projektu Trójmorza pod amerykańskim protektoratem, o czym mówił prezydent Trump jeszcze w lecie dwa tysiące siedemnastego roku, kiedy był w Warszawie. No to, a ten pro-, zrealizowany projekt Trójmorza podważa niemiecką hegemonię, więc jestem przekonany, że Niemcy próbowałyby tutaj sypać piasek w szprychy rozpędzonego parowozu dziejów. Tak to sobie, tak to sobie wyobrażam. Michał F. Dzień dobry, panie Stanisławie. Ostatnio pan Leszek Miller się znacznie uaktywnił i chadza sobie po redakcjach. No nie chadza sobie, zapraszają go redakcje. Tak bym powiedział, że to on sam się nie wprasza, tylko go zapraszają. A dlaczego? A no tutaj dalej czytam. Opowiada niepoprawne rzeczy. No właśnie dlatego go zapraszają, bo takich, co opowiadają poprawne rzeczy, to już nie chcą zapraszać, bo to, znaczy też zapraszają oczywiście, ale Leszka Millera zapraszają, bo on mówi niepoprawne rzeczy, a więc ciekawe, a poza tym merytorycznie bardzo trafne. Czytam jednak dalej. Na przykład, że wcale nie Rosjanie są winni tak do końca, że Ukraina przegrywa i tak dalej. Kiedyś pan wspominał, albo ktoś inny, że pan Miller współpracuje z Amerykanami. Czy tak może być? Nie, ja nie wiem, czy on współpracuje z Amerykanami.
Ja wspominałem i to przypomnę, że Leszek Miller, kiedy był ministrem spraw wewnętrznych bodajże w rządzie premiera Cimoszewicza, tak mi się wydaje, że to tak było, bo on potem był premierem, ale wtedy jeszcze nie był, spędził cały dzień w centrali C I A w Langley w stanie Virginia. Co tam robił, to nie wiem, ale po tej wizycie w ciągu kilku dni dosłownie załatwił sprawę rehabilitacji pułkownika Kuklińskiego, czego podobno nie można było załatwić i tamtego Kukoniek nawet tam lamentował, że on nic nie może i tak dalej. A tu proszę, w ciągu kilku dni Leszek Miller załatwił sprawę pułkownika Kuklińskiego i nawet dostał pochwalną recenzję od samego Zbigniewa Brzezińskiego. Więc czy pan Leszek głośno mówi to, co Amerykanom nie wypada? Pozdrawiam. Nie, nie. Moim zdaniem jest, przyczyna jest prostsza. Niezależnie od tej wizyty w centrali C I A w Langley, Leszek Miller już nie jest aktywnym członkiem żadnego politycznego gangu. Można powiedzieć, że jest na politycznej emeryturze. W związku z tym mówi to, co naprawdę myśli. A to jest człowiek inteligentny. Ja na przykład cenię go znacznie wyżej od Aleksandra Kwaśniewskiego, którego uważam za prawdziwe nieszczęście dla Polski. A Leszek Miller nie. No więc widać, że Leszek Miller no coś tam wie o tym, jak to polityka międzynarodowa wygląda. No i myślę, że dlatego go redakcje zapraszają, bo oczywiście tam tych politycznie poprawnych matołów, no to mają na pęczki i to oni tam deklamują swoje te pensa, że tak powiem, jeden przez drugiego. No ale Leszek Miller mówi coś innego i widać wyraźnie, że publiczności słuchającej, publiczności oglądającej to się chyba podoba. Pan Aleksander Kot. Panie redaktorze, po pierwsze cieszę się, że zgodził się pan z Krzysztofem Bosakiem w jego wizji skuteczności w polityce, bo to chyba kończy spór o to, czy da się zmieniać Polskę gadaniem o małych dziewczynkach. Nie, uchowaj Boże, panie Aleksandrze, Polski się nie da zmienić gadaniem o małych dziewczynkach. Polskę można zmienić tylko gadaniem o dużych dziewczynkach. O, na przykład o waginessach z wagi-, wielce czcigodnych oczywiście, waginessach z waginetu obywatela Tuska Donalda. Tu, tu na pewno Polsce się tak gadanie przysłuży, ale czytam dalej. Po drugie, to, że Trump ma interes w dezawuowaniu Zełenskiego, to wiemy. Wiemy?
A jaki ma interes w dezawuowaniu Zełenskiego? Ja nie wiem. To niech pan powie, co pan wie, bo ja nie wiem. Donald Trump miał interes w tym, żeby prezydent Zełenski podpisał mu umowę o tych metalach, w złożach metali ziem rzadkich. Nie słyszałem, żeby miał jakiś interes w dezawuowaniu prezydenta Zełenskiego. Bo prezydent Zełenski w końcu sketch odegrał przed nim w gabinecie owalnym pod tytułem Sługa Narodu, taki pro, kabaretowy program. No i nic dziwnego, że skoro prezydent Trump został dwa razy kiwnięty w sprawie tej umowy przez prezydenta Zełenskiego, to się trochę zirytował, ale czytam dalej. Ale zdziwiłem się, że pan jako prawnik dał się Trumpowej narracji zwieść. Trump głosi, że Zełenski to dyktator bez wyborów, więc i pan, idąc za tą opinią, przyznał, że faktycznie nie wiadomo, na jakiej podstawie rządzi on Ukrainą. Toć przecież na Ukrainie jest niezbyt osobliwe pod tym względem prawo, iż w czasie stanu wojennego wyborów się nie przeprowadza, co jest i prawnie, i logicznie uzasadnione. A jedno kliknięcie do ukraińskiej konstytucji mówi nam też, co łączy się z powyższym, że prezydent pełni swoje obowiązki do czasu wybrania nowego prezydenta. Czy ja się mylę, czy też pan uwierzył w Trumpową propagandę zamiast w chłodną prawniczą wiedzę? No tu proszę pana, kto wierzy? Tylko jełopy takie jak ja mogą uwierzyć w Trumpową propagandę. Mądrzy ludzie wierzą w propagandę ukraińskiego sztabu generalnego niezwyciężonej ukraińskiej powstańczej armii. Taka jest. Tu Donald Tusk powiedział, nie tylko mądrzy ludzie, ale przyzwoici. Ci, co się rozpoznają w tłumie po zapachu, to oni prawidłowo wierzą w propagandę sztabu generalnego niezwyciężonej ukraińskiej powstańczej armii, a nie w jakieś brednie Donalda Trumpa. Inna rzecz, Inna rzecz, że te brednie Donalda Trumpa, to ciekawe, wywołały rezonans w, na Ukrainie. Wywołały rezonans na Ukrainie. Dotychczas tamtejszy najwyższy Sowiet ukraiński przechodził do porządku nad tym, że pre- kadencja prezydenta Zełenskiego się skończyła. I w ogóle nie wypowiadał żadnego zdania. Ale kiedy prezydent Trump nazwał dyktatorem prezydenta Zełenskiego, to natychmiast się nożyce odezwały. W Kijowie zebrał się najwyższy ukraiński Sowiet i podjął uchwałę, podjął uchwałę, że prezydent że Wołodymyr Zełenski jest nadal prezydentem. No i jak Najwyższy Sowiet Ukraiński podjął taką uchwałę, to i Putin powiedział, że to nie, to jak tak, to on jest prezydentem. No a prezydent Trump się wycofał z tych swoich oskarżeń, że jest on dyktatorem. Ale dopiero wtedy, jak Najwyższy Sowiet się wypowiadał. Ale pan, panie Aleksandrze, wie lepiej i o dziewczynkach, i o Ukrainie, i o tym, że Trump mówi głupstwa, a tylko Wołodymyr Zełenski mówi prawdę. No to ja oczywiście się zgadzam. Zgadzam się i z panem Bosakiem. Nawet mogę się zgodzić i z obywatelem Tuskiem Donaldem, i z naczelnikiem państwa Jarosławem Kaczyńskim, jeżeli oczywiście to by sprawiło panu radość, dlatego że to, co sprawia ludziom radość, to nie jest złudzeniem. Pan Bartłomiej Kopczyński. Szanowny panie Stanisławie, temat dość przyziemny, ale jestem ciekaw, czy wymagane, wymaganie ze strony państwa wobec obywateli segregacji śmieci mieści się w pana granicach, jeśli chodzi o to, czego państwo może wymagać od obywatela. I drugie, mamy wymóg oddawania budynków do użytku w procedurze urzędniczej. Nawet jeśli ma to uzasadnienie, to czy według pana państwo powinno posługiwać się takimi przepisami jak wszczynanie postępowania w reakcji na przykład na donosy sąsiadów, że ktoś mieszka w nieoddanym technicznie budynku, albo czy powinno wysyłać kontrole, by sprawdzały, czy każdy ma podpisaną, podpisaną umowę na wywóz śmieci. Jeśli ktoś złapie delikwenta na wyrzucenie śmieci do lasu, okej, kara, ale jak bardzo państwo powinno te kwestie weryfikować i czy powinno stosować takie przepisy oparte na kontrolach i donosach? Proszę pana, państwo, jak nie ma żadnego hamulca, to może do wszystkiego zmusić obywateli, do wszystkiego. Tym bardziej, że mamy do czynienia z takim nieustannym rozwojem aparatu biurokratycznego. I tym biurokratom państwo musi dać jakieś zajęcia, a poza tym oni muszą kontrolę, potem kary nakładać, żeby tych kar tam jak zarabiali tymi karami na swoje pensje. I no więc proszę pana, dopóki obywatele, no Niestety obywatele w Polsce, zresztą nie tylko w Polsce, tu nie musimy wpadać w kompleksy, w, w demokracji powiem tak, ponieważ większość ludzi jest głupich, a mądrych jest mniej, mądrzejszych jest mniej, no to nic dziwnego, że w demokracji głupi ludzie dominują. I w rezultacie mamy, do, mamy takie prawa, jak to pan przed chwilą opisał. No ale to dopóki ludzie nie zmądrzeją, to będzie jeszcze gorzej. O, teraz słyszałem, że w Sejmie jest, tutaj szykują nowelizację kodeksu karnego, taką ustawę o penalizacji mowy nienawiści. Myślałem, że już ją uchwalili, ale okazuje się, że dopiero szykują. No i co? I myśli, myślicie państwo, że nie znajdzie się dostateczna liczba durniów, którzy z entuzjazmem będą mówić o włożeniu im w usta wszystkim dodatkowego knebla? Przecież podniesie się klangor dziękczynny po same nozdrza Najwyższego. Pan Konrad Mierzwa. Witam, panie Stanisławie, mistrzu imponującej elokwencji i wszechstronnej wiedzy, który z łatwością łączy błyskotliwość wypowiedzi z głębią refleksji. Mam pytanko, czy nie dostrzega pan podobieństwa między naszym nieszczęśliwym krajem przed drugą wojną i Ukrainą przed wojną z Rosją? My jakbyśmy się dogadali z Adolfem, to nie byłoby takich strat w ludziach i zniszczonego kraju. I Włodek jakby podpisał porozumienie mińskie. Dziękuję za odpowiedź i życzę dużo zdrówka. Włodek nie podpisywał porozumień mińskich, tylko prezydent Poroszenko je podpisał. Włodek tylko <laughs> za, że tak powiem, namową prezydenta Józia Bidena, jak przypuszczam, i prezydent, premiera brytyjskiego Borysa Johnsona zerwał te porozumienia. No i no, właśnie to, po, potem teraz mamy do czynienia z dalszym ciągiem. Oczywiście, że takie, jeszcze dodam do tego, że Wielka Brytania teraz nawet poszła dalej, bo z Ukrainą podpisała układ na sto lat. Z nami takiego nie podpisywała. Widocznie uznawała, że nas można kiwnąć tak bez wielkich zobowiązań. No, a Ukraińcom już aż sto lat tutaj zafundowała. To będą teraz, to ten prezydent Zełenski teraz się trzyma tego jak pijany płotu. To nie wiem, do czego to go doprowadzi, ale no, do nic dobrego, bo już zdaje się wszystko wskazuje na to, że się doigrał. Bo on sam rozumie, że się doigrał, teraz idzie do Kanossy i tak dalej, tam próbuje prezydenta Trumpa jakoś zabajerować, ale prezydent Trump wydaje się nieczuły na te jego bajery. No więc tu analogii między Polską w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku i Ukrainą jest aż nadto, aż nadto. I tym spostrzeżeniem kończę ten cykiel pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cykielu.